Ogrodnicy powiedzieli, jak pozbyć się pchełki kapuścianej. Pchełka kapuściana jest bardzo podstępnym, a jednocześnie najczęstszym szkodnikiem kapusty. Jeśli chodzi o uprawę warzyw, zarówno do dokarmiania, jak i do zwalczania szkodników, staramy się ograniczać tylko do środków ludowych. To jest nasza podstawa. Nasze warzywa powinny być przyjazne dla środowiska i naszego zdrowia. Oczywiście łatwiej byłoby wziąć specjalistyczne chemikalia, ale tu nie chodzi też o nas. Radzę Wam, zanim potraktujecie kapustę chemią, użyjcie naszego środka. Wszyscy rolnicy doskonale wiedzą, że popiół drzewny jest najbogatszym nawozem naturalnym. Jego skład jest naprawdę wyjątkowy, ale niewiele osób wie, że popiół jest również skutecznym środkiem do zwalczania różnych szkodników, w tym także pchełki kapuścianej. W jaki sposób popiół pomaga pozbyć się pchełki? Wszystko jest bardzo proste. Szkodnik ten jest bardzo selektywny i woli jeść tylko młode, soczyste i co najważniejsze, czyste liście rośliny. Do oprószenia kapusty używamy popiołu drzewnego. W związku z tym po takiej procedurze liście stracą swoją atrakcyjność i zabrudzą się. Aby przygotować lekarstwo dla kapusty, potrzebujemy dwóch składników: popiół drzewny i pył tytoniowy. Ich liczba musi być równa. Popiół musimy przesiać tak, aby nie było w nim dużych cząstek. Tak przygotowaną mieszankę wsypuje się do woreczka z gazy. Okurzanie przeprowadza się zwykle wczesnym rankiem, kiedy na liściach roślin jest jeszcze rosa. Jeśli nie ma rosy, zawsze najpierw spryskać trzeba główki wodą. W przeciwnym razie zabieg będzie nieskuteczny, drobinki mieszanki nie przykleją się do liści. Bierzemy torbę i idąc wzdłuż alejek potrząsamy nią nad krzakami. W efekcie kapusta zostaje okurzona. Średnio na metr kwadratowy grządek zużywa się jedną szklankę mieszanki. Za każdym razem po deszczu, w wyniku którego ta kompozycja zostaje zmyta z liści kapusty, zabieg należy powtórzyć. Najważniejsze, że jest to całkowicie nieszkodliwe dla roślin.